Co to jest filozofia? Dwie funkcje wszelkiej nauki. Filozofia jako nauka posiada pewne cechy właściwe jej wespół z innymi naukami. O wszystkich naukach, a więc i o filozofii, można powiedzieć, że spełniają dwojakiego rodzaju funkcje. Każda nauka spełnia przede wszystkim właściwe sobie funkcje poznawcze. Reprezentanci każdej dyscypliny wiedzy, posługując się właściwymi jej metodami poznawczymi, pracując w odpowiednio zorganizowanych zespołach i instytucjach naukowych, i instytucjach naukowych, zmierzają do wzbogacenia naszej wiedzy o poszczególnych fragmentach czy aspektach rzeczywistości i do wyrażenia jej w uporządkowanych logicznie systemach teoretycznych. W najogólniejszym więc sensie terminem nauka możemy oznaczać a. Wiedzę o świecie już zdobytą, wyrażoną w języku przyjętym przez daną naukę i uporządkowaną według zasad logiki, b. Metody poznawcze stosowane przez uczonych dla zdobywania wiedzy o świecie i ukształtowane w oparciu o dotychczasowe doświadczenie badawcze, c. Struktury organizacyjne, czyli instytucje i organizacje naukowe, w ramach których uczeni podejmują swoje wysiłki badawcze, a poprzez które społeczeństwo wspiera rozwój nauki i inspiruje kierunki ich dalszego rozwoju. Tradycyjnie zwykło się odnosić pojęcie nauka do dwóch pierwszych elementów, dzisiaj wszakże organizacja badań naukowych odgrywa tak doniosłą rolę w rozwoju nauki, że rozwój tej ostatniej zależy od form organizacyjnych w stopniu porównywalnym do zależności tego rozwoju od właściwych metod badawczych. Z tego to powodu formy organizacji nauki powinny być uwzględniane na równi z metodami badawczymi przy określaniu treści ogólnego pojęcia nauka. Warto już tutaj zaznaczyć, że wiedza naukowa ma tendencje uniwersalne. Jej wartościowe zdobycze mają znaczenie nie tylko dla odkrywcy jako jednostki, ale kształtują postawy i sposób działania szerokich grup społecznych aż do ludzkości włącznie. Tym między innymi różni się wiedza naukowa od wiedzy zdobywanej przez jednostkę na jej własny użytek. Wiedza naukowa z istoty swojej ma powołanie gatunkowe, tak samo jak każda jednostka ludzka, idąc na przykład ulicą, musi ciągle zbierać informacje o otoczeniu, aby nie wejść w kałużę, nie potknąć się o jakąś przeszkodę, nie zderzyć się z innym przechodniem. Tak samo szerokie zbiorowości ludzkie, tak samo ludzkość w miarę postępu integracyjnego musi wzbogacać swoją wiedzę naukową, wiedzę gatunkową. Ostatnie uwagi, ostatnie uwagi prowadzą nas już do wskazania następnej funkcji każdej nauki, funkcji praktycznej, pozapoznawczej, pozateoretycznej. Każda nauka bowiem nie tylko informuje nas o tym, jaki świat jest, jakie prawa nim rządzą, ale jednocześnie formułuje wprost pewne reguły postępowania praktycznego, bądź też stwarza teoretyczne przesłanki dla sformułowania takich reguł. Przez formułowanie prawd o siłach i prawach przyrody nauka daje nam wskazówki odnośnie do naszego postępowania, dzięki którym możemy unikać zgubnego dla nas działania tych sił lub wzmacniać działania dla nas korzystne.
Teza o dwojakiej funkcji każdej nauki jest dzisiaj oczywista, ale oczywistość ta jest dorobkiem czasów nowożytnych. Dawni ludzie nie dostrzegali w tak wyraźny sposób drugiej z wymienionych funkcji nauki. Przez wiele wieków traktowano naukę wyłącznie jako instrument zaspokajania ludzkiej ciekawości oraz instrument rozwoju intelektu i osobowości ludzkiej w ogóle. Naukę jako wysiłek poznawczy, jako zbiór wiedzy przeciwstawiano działalności praktycznej, materialnej człowieka. Zasadniczą okolicznością tłumaczącą taki stan rzeczy jest dawna struktura życia społecznego, która rozdzielała pracę fizyczne, pracę fizyczną i pracę umysłową między dwie różne i przeciwstawne sobie grupy społeczne. Pracą fizyczną obciążone były upośledzone warstwy społeczne, które jednocześnie nie były w stanie podejmować wysiłków intelektualnych. Praca umysłowa zaś dostępna była dla elity społecznej, wolnej od pracy fizycznej. Druga okoliczność wyjaśniająca tę postawę to niski poziom ówczesnej techniki, narzędzi produkcji, która mogła wówczas funkcjonować bez odwoływania się do skomplikowanych teorii naukowych. W tej sytuacji nauka również zajmowała się bardziej zagadnieniami oderwanymi, nie dającymi się zastosować w życiu praktycznym, co pogłębiało jeszcze przekonanie o zasadniczej nieprzydatności wysiłku naukowego poza dziedzinami poznawczymi. Zarówno poznawcza, jak i praktyczna rola filozofii różni się od tych funkcji spełnianych przez inne nauki, przez tak zwane nauki szczegółowe. Omówimy teraz swoistość obu tych funkcji w odniesieniu do filozofii. Poznawcza funkcja filozofii. Materializm dialektyczny pojmuje filozofię jako naukę o najogólniejszych prawach zmienności wszelkiej rzeczywistości, przyrody martwej, żywej, społeczeństwa i poznania. Przez prawo przyrody rozumiemy pewną powtarzalność własności jakiegoś zjawiska procesu, o ile warunki, w których zachodzi to zjawisko czy przebiega dany proces, nie zmieniają się, są zasadniczo takie same. Prawem nauki nazywamy twierdzenie, które orzeka taką powtarzalność w odniesieniu do pewnej kategorii zjawisk procesów. Odróżniamy w ten sposób prawa nauki mówiące o obiektywnej strukturze procesów przyrodniczych od tak zwanych praw stanowionych, stanowionych przez odpowiednie instytucje społeczne, prawodawcze, którymi tutaj nie będziemy się zajmowali. Celem każdej nauki jest wykrywanie praw przyrody. Świadomość takich zadań wszelkiej nauki wyraża się między innymi w powszechnie podzielanym przekonaniu przedstawicieli nauk empirycznych, według którego wynik doświadczenia wtedy jest wartościowy, kiedy jest powtarzalny, kiedy można wskazać warunki, przy spełnianiu których otrzymujemy taki sam rezultat. Nauka, która by nie dążyła do wykrywania powtarzalności w przebiegu zjawisk, nie określałaby warunków tej powtarzalności. Taka nauka nie mogłaby spełniać zasadniczej swej roli, roli przewodnika w działaniu ludzkim.
Tę ostatnią funkcję może spełniać pomyślnie tylko taka nauka, która jest zdolna do przewidywania następstw pewnych działań. Instrumentem przewidywania zaś nauka może być tylko o tyle, o ile potrafi ona ustalić warunki powtarzalnego przebiegu określonych procesów przyrodniczych. W świetle tych twierdzeń nie ma wartości naukowej samo przez się stwierdzenie jakiegoś faktu, stwierdzenie takiego czy innego przebiegu jakiegoś procesu. Nie daje to nam bowiem pewności, że następny najbliższy przebieg danego procesu będzie taki sam. Aby można było oczekiwać takiej powtarzalności, trzeba określić jej konieczne warunki, czyli sformułować prawo. Zatem wspólnym rysem wszelkich nauk, zarówno nauk szczegółowych, jak i filozofii, jest dążenie do formułowania praw, do wykrywania praw, wedle których przebiegają procesy w otaczającym nas świecie. Cechą swoistą dla filozofii w tym względzie jest to, że w odróżnieniu od nauk szczegółowych stara się ona wykrywać najogólniejsze prawa rzeczywistości. Każda z nauk szczegółowych zajmuje się jakimś fragmentem czy aspektem rzeczywistości, jakąś dziedziną, dzieci, jakąś dziedziną rzeczywistości. Ogólność praw formułowanych przez nauki szczegółowe ograniczona jest przez różnorodność, bogactwo badanej przez daną dziedzinę wiedzy cząstki rzeczywistości. Filozofia natomiast stara się formułować twierdzenia o wspólnych własnościach zjawisk wszelkiej rzeczywistości. Różni się zatem od nauk szczegółowych stopniem ogólności swoich twierdzeń. Różnica między uogólnieniami filozoficznymi i uogólnieniami nauk szczegółowych nie jest jednak tak zawrotna, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Rzecz zrozumiała, że różnorodność zjawisk, o których orzekają twierdzenia filozoficzne, jest nieskończona. Stopień uogólnień filozoficznych jest maksymalnie duży, ale i nauki szczegółowe nie mają pod tym względem innej sytuacji. Prawa tych nauk, sformułowane w oparciu o ograniczony zbiór faktów stwierdzonych, odnoszone są zwykle również do zbiorów nieskończenie wielkich. Prawo Joule'a na przykład, mówiące o stosunku ilościowym, w jakim pozostaje energia mechaniczna do powstałej z niej energii cieplnej, sformułowane zostało w oparciu o skończony zbiór zaobserwowanych faktów, a odnosi się do wszystkich tego typu transformacji, jakie kiedykolwiek zachodziły i będą zachodzić, czyli odnosi się ono do nieskończonego zbioru zjawisk. Widzimy zatem, że aczkolwiek uogólnienia filozoficzne odnoszą się do całości świata, natomiast uogólnienia nauk szczegółowych odnoszą się do jego części, to jednak w obu przypadkach zakresy tych uogólnień mają jednakową moc. W obu przypadkach uogólnienia odnoszą się do zbiorów nieskończenie różnorodnych. Mamy tutaj do czynienia z nieco paradoksalną sytuacją, kiedy całość i jej część są zbiorami nieskończonymi. Sytuacje takie dość często spotykają matematycy. Na przykład szereg liczb naturalnych jest szeregiem nieskończonym, ale i część tego szeregu, szereg liczb parzystych, jest również szeregiem nieskończonym. Przykłady te ilustrują tezę, że twierdzenie od dawna znane i głoszące, że całość jest zawsze większa od całości, Zawodzi, gdy chcemy je stosować do zbiorów nieskończonych. Powiedzieliśmy dalej, że filozofia jest nauką o prawach zmienności wszelkiej rzeczywistości. Filozofia jest nauką o prawach o powtarzalności. Powtarzalność cechy własności może być stwierdzona tylko w odniesieniu do rzeczy różnych, w odniesieniu do wielu indywidualnych zjawisk. Wielość zjawisk zaś może być rozumiana w dwojaki sposób, bądź jako wielość indywidualnych przedmiotów istniejących przestrzennie, indywidualne zjawiska zajmują różne miejsca w przestrzeni, bądź jako czasowa wielość zjawisk, kiedy jedno i to samo ciało przechodzi w różne stany, ujawniające się w różnych momentach czasowych. W obu przypadkach przechodzenie od jednego indywidualnego zjawiska czy stanu do drugiego jest związane z rejestracją zmienności, w której filozofia szuka własności powtarzających się.